Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jak widzicie po tytule, dzisiaj przygotowałam dla Was test słodyczy z hipermarketu Makro. I muszę przyznać, że troszeczkę się rozczarowałam. Wybrałam się po raz pierwszy w życiu do Makro, bo pomyślałam, że będą tam słodycze, których nie spotykamy w takich naszych codziennych, zwyczajnych sklepach, albo również w większych hipermarketach, które zazwyczaj mamy gdzieś tam pod ręką. Niestety wybór w Makro był bardzo mały. Zazwyczaj największy wybór dotyczył batonów, ale batony trzeba było kupić w ogromnych opakowaniach, na przykład po 20 sztuk, po 40 sztuk, więc kupiłam tylko sobie najmniejsze pudełko batonów właśnie jednego rodzaju i też już połowę rozdałam, bo wiadomo, nie zjem aż tyle batonów, bo byłabym, wiecie, szersza niż dłuższa. Dlatego troszeczkę się rozczarowałam, ale mam dla Was trochę rzeczy do przetestowania i mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodoba. Zaczniemy może od czegoś kwaśnego. Znalazłam takie oto kwaśne żelki z Chupa Chups i nigdy w sklepach czegoś takiego u nas nie widziałam, przynajmniej w tych sklepach, do których chodzę i których robię codzienne zakupy. Dlatego też się zdecydowałam i razem z Wami tutaj otwieram tą paczkę, bo te słodycze jeszcze nie były otwierane. Tak, i <laughs> śmieć spadł mi na nogi, ale nieważne. Aha, fajnie otworzyłam tą paczkę, że się nie otworzyło, ale zaraz sobie poradzę. Dobra, one ładnie pachną, ale już czuć, że są bardzo kwaśne. O, wziąłem akurat czerwone i próbuję. Całe szczęście, że lubię kwaśne rzeczy i nie jest to jakiś dla mnie duży problem, ale muszę przyznać, że te żelki są naprawdę bardzo kwaśne. Chociaż muszę przyznać, że są kwaśne przez, nie wiem, około 20-30 sekund, bo jak zjemy tą kwaśną posypkę, taką cukrową, później już sam żelek jest bardzo dobry, bardzo słodki, ale dość twardy, więc dość długo się go żmła. Ale mimo wszystko polecam. Ja coś czuję, że to na pewno zjem z ogromną przyjemnością i chyba tym się <laughs> nawet nie podzielę, bo mi zasmakowało, więc to był akurat bardzo dobry zakup. Mam tutaj jeszcze coś kwaśnego, również Chupa Chups, ale tym razem są to cukierki, więc jestem ciekawa, jak to będzie smakować. Sięgam po nożyczki, komisyjne otwarcie paczki, ale tutaj widzę, że każdy jest osobno opakowany, więc wiecie co, utnę to już tak porządnie, żeby po prostu nie mieć problemu. I chciałabym spróbować, szczerze mówiąc, bo tutaj jest tak, o smaku coli, jabłka i truskawki. Tak, i chciałam spróbować kolę.
Wybaczcie, musiałam zmienić ustawienia kamery, ponieważ za każdym razem, jak cokolwiek Wam pokazywałam, to kamerka gubiła moją twarz i pokazywała Wam stół, więc to by było kompletnie bez sensu. Otwieramy komisyjnie o smaku coli. Chyba nie będę Wam testować wszystkiego, jak leci, każdego z trzech smaków, bo nie czuję takiej potrzeby, ale spróbuję sobie tą kolę, bo powiem szczerze, uwielbiam słodycz o smaku coli, chociaż tyle, bo coli pić mi nie wolno, więc wiecie, chociaż mała przyjemność. Okej. I to pewnie będzie tak, to będzie taki duży cukierek. Ja pewnie teraz sobie urwę tylko z jego kawałek, o ile da się tak urwać kawałek cukierka. O, zobaczcie. To jest po prostu coś jak guma rozpuszczalna. Aha, tylko on się przykleił. Więc jest trochę masakra. Zobaczcie, tak wygląda ten cukierek. Dało się przegryźć na pół. Sobie teraz na tym papierku tutaj zawinę i po prostu sobie później skończę. Od razu muszę Wam sprostować, że tutaj na opakowaniu jest napisane, że to są kwaśne cukierki do żucia, ale to jest zwykła guma rozpuszczalna i ta kola była kwaśna, ale jak widzieliście, tak mocno się nie krzywiłam, a to dlatego, że nie jest to tak ostre. Zdecydowanie te, które Wam przed chwilą pokazałam, właśnie te żelki były dużo bardziej kwaśne. Te natomiast były zdecydowanie mniej kwaśne, dużo przyjemniej się je żuło, ale tak jak mówię, to jest guma rozpuszczalna, więc tutaj trzeba troszeczkę sobie pożuć. Ale jest też fajny plus, bo każdy smak jest pakowany osobno. Ja Wam jeszcze pokażę. Widzicie, jabłko jest niebieskie, a truskawka pewnie będzie czerwona. Nie wiem czy... O, mam. To zobaczcie, a truskawka jest czerwona i nie muszę testować innych smaków, bo tutaj jest napisane z tyłu, że wszystkie te smaki mają ten sam poziom kwaśności, więc super. Więc jeżeli nie lubicie mega kwaśnych rzeczy, to polecam Wam te gumy rozpuszczalne, a jeżeli lubicie coś kwaśniejszego, to te żelki. I fajnie, że Chupa Chups wyszedł z takimi słodyczami i bardzo się cieszę, że to przetestowałam. W ostatnim filmie z testem słodyczy wspominałam Wam o lizakach Chupa Chups, które uwielbiałam jako dziecko. I zobaczcie, co dostałam w Makro. Całą paczkę właśnie lizaków Chupa Chups. I tutaj są cztery smaki. Jest kola, truskawka, jabłko oraz truskawka ze śmietaną. Ogólnie moim ulubionym smakiem właśnie tych lizaków zawsze był lizak czekolada z śmietaną, ale tą truskawkę ze śmietaną też bardzo, bardzo lubię. I tutaj macie już otwarte opakowanie, bo te cukierki Chupa Chups bardzo trudno się otwiera. Ja Wam pokażę. To są takie małe, zwykłe, najzwyczajniejsze cukierki, lizaki. Czy mówię cukierki? <laughs> Przecież to są lizaki Chupa Chups. I zobaczcie, to tak wygląda zapakowane, a tutaj już poprosiłam o pomoc w rozpakowaniu, bo ja niestety mam problem z rozpakowywaniem tych lizaków i jako dziecko miałam i nadal mam. I zobaczcie, to jest właśnie moje dzieciństwo.
Najczęściej były właśnie kupowane te truskawka ze śmietaną oraz czekolada, dokładnie chyba to była też ze śmietaną albo z wanilią, już tak dokładnie nie pamiętam, ale widzicie, one są takie dwukolorowe i teraz spróbuję i zobaczę, czy mają ten sam smak, co właśnie w czasie mojego dzieciństwa. To jest ten sam smak. Pomimo tego, że nie jadłam tych cukierków, tych lizaków, nie wiem, co mi się te cukierki strasznie wyszły na głowę dzisiaj, ale nie jadłam tych lizaków dobre 20 kilka lat, to wiecie co? One smakują tak samo. Naprawdę to jest czysta przyjemność. Coś pysznego. Ja teraz przy was nie będę zjadać całego, bo wiadomo, że to nie ma sensu. Ale dla mnie to jest rewelacyjny smak, więc przy montowaniu dzisiejszego filmu po prostu będę sobie go lizać i jestem mega, mega zachwycona, bo są przepyszne, nic się nie zmieniły i już wiem, gdzie będę jeździć po lizaki Chupa Chups. Najlepiej do Makro, bo można tam dostać paczki, ale o dziwo właśnie nie mogłam znaleźć żadnej paczki, których by były te czekoladowe. Będę musiała się jeszcze rozejrzeć, bo mam ochotę spróbować tego mojego najbardziej ulubionego smaku, czyli właśnie czekoladowego. Nie wiem, czy będę Wam to nagrywać, czy też nie, ale na pewno sobie kupię i zobaczę, czy smakują tak samo. Dajcie znać, czy chcecie, żebym do jakiegoś testu właśnie dołączyła ten czekoladowy Chupa Chups, żeby sprawdzić, czy smakuje tak samo jak mój ulubiony smak z dzieciństwa. Następnie mam coś z Kindera i to jest Chocobons. Nie wiem, czy wy kiedykolwiek próbowaliście. To już jest produkt, który jest bardzo długo dostępny na rynku, ale ja jeszcze nie próbowałam właśnie tego rodzaju słodyczy z Kindera. A jak wiecie, uwielbiam wszystko, co pochodzi i Kinder Niespodziankę, i uwielbiam Kinder Bueno i wszystko, wszystko właśnie z Kindera. Tylko jestem bardzo ciekawa, czy to mi zasmakuje. I akurat jak spojrzałam, to mówię, dobra, biorę, bo to Kinder, to wiecie, czekajcie, bo prawie cukierek przecięłam. Tak więc mam arcytalent do cięcia. Ja i nożyczki to jest złe połączenie, bo mogę kogoś zabić. Tak, dobra. Lekko <laughs> przycięłam, ale na szczęście tylko brzeg cukierka. Zobaczcie. I to są oddzielnie pakowane cukierki, które wyglądają w ten sposób. Jestem ciekawa, czy mi zasmakują. Bardzo fajne właśnie jest to, że każdy jest pakowany oddzielnie. Ja takie słodycze uwielbiam, bo można zawsze wrzucić do kieszeni czy do płaszcza, wiecie, do plecaka i się podzielić, jak jecie. Więc ja uwielbiam takie rzeczy, którymi można się dzielić po prostu. Dobra, próbuję. Jeśli chodzi o moją opinię, to te Chocobons smakują jak miniaturka Kinder Niespodzianki. To jest ta sama czekolada, ten sam mleczny środek, ale mam wrażenie, że w środku jeszcze jest dorzucone coś takiego Kruchego, jakieś pokruszone ciasteczka czy coś. Ciężko mi jest powiedzieć, co to było dokładnie, bo to się wszystko tak ładnie zlało w jeden smak, ale naprawdę było bardzo, bardzo pyszne. I cieszę się, że przetestowałam te szokobonsy. Dajcie znać, czy kiedykolwiek je jedliście i co najbardziej lubicie z Kindera. Ja wiem, że Kinder Niespodzianka jest mega słodka i ostatnio jak wam testowałam, to mówiłam, że ona jest nawet troszeczkę już dla mnie za słodka, ale mimo wszystko ten smak kojarzy mi się z dzieciństwem i go uwielbiam. W Makro znalazłam również taki dziwny produkt z Milki i muszę przyznać, że nigdy czegoś takiego nie widziałam u nas w sklepach. I tutaj mamy chyba cukierki, zaraz spróbuję to przeczytać. Nie, tutaj nawet nie ma nic po polsku, żeby wam przeczytać, ale to chyba będą takie małe czekoladki. I tutaj mamy takie smaki, bo to jest czekoladowy krem, mleczny krem, orzechy i truskawki. Więc ja muszę w ogóle <laughs> wziąć nożyczki, bo tutaj to pudełko jest tak zaklejane. I sobie to po prostu otworzyć. I się... A, dobra, nie trzeba nożyczek. Już widzę, że tutaj można to po prostu łatwo otworzyć. Dobra, jedno. Jeszcze z drugiej strony. Dobrze, że jest właśnie takie fajne, o, zobaczcie, takie fajne otwarcie, że można sobie bez problemu otworzyć. I wiecie co? Ja sobie wybiorę, aha, nie wiem, czy to zobaczycie, o, zobaczycie. To jest po prostu tak nasypane do tego pudełeczka. Który by tu smak wybrać? Myślę, że tym razem wezmę sobie czekoladowy krem, bo ja uwielbiam gorzką czekoladę, jak wiecie. I czekajcie, ja sobie to odstawię troszeczkę tu dalej. I spróbujemy, czy to będzie dobrze smakować. O, jest też bardzo łatwo otwarcie, że wystarczy tutaj przerwać i powinno się otworzyć. Dobra, otworzyło się i porwało mi w palcach, ale okej, nic się nie dzieje. Uwielbiam się dostawać do takich słodyczy, naprawdę. A, i to jest po prostu zwykła, najzwyczajniejsza w świecie. Ja, tylko żeby mi to wyszło. Zobaczcie, kostka czekolady, która już mi się w palcach topi, więc szybko wsadzam do ust. Okej, mam już zjedzone i muszę przyznać, że to była bardzo, bardzo słodka czekoladka. Chociaż był to teoretycznie krem czekoladowy, to trochę boję się, jak może smakować ta mleczna czekolada, bo pewnie będzie jeszcze dużo słodsza. Niestety właśnie czekolady Milki są dużo słodsze od chociażby produktów Kindera i z tym będę miała problem, żeby to zjeść. Podoba mi się idea, że wiecie, jest to takie fajne pudełko, że każda czekoladka jest pakowana osobno. Możemy się dzielić, możemy to zabrać ze sobą, tak jak mówiłam wcześniej, wrzucić do plecaka, tylko szkoda, że ten produkt jest taki słodki. Mimo wszystko, jeżeli lubicie czekoladki Milki i macie gdzieś Makro pod ręką albo spotkacie w sklepie, to uważam, że to jest bardzo fajne. Było jeszcze jedno takie opakowanie i tam były chyba tylko truskawkowe czy orzechowe. Właśnie jedno tematyczne te czekoladki, A ja akurat wybrałam taki miks. Cały czas szukałam w sklepach normalnego WW, już widziałam u nas w Auchan, dowieźli. I szczerze mówiąc pojechałam do Makro, żeby kupić sobie karton WW, bo uwielbiam ten baton. Ale spotkałam coś zupełnie innego i nie mogłam się powstrzymać. Zobaczcie, to jest teoretycznie baton WW i to jest właśnie taka typowa szata graficzna, ale ma inny kolor, bo jest taki bardziej miodowe to opakowanie, coś takiego, bo normalnie WW jest żółte. I to jest WWW z właśnie nadzieniem z masłem orzechowym. Ja uwielbiam masło orzechowe, a tym bardziej w słodyczach, więc mega, mega się cieszę i nie mogę doczekać. Ja sobie już odłamałam jedną laseczkę, żeby po prostu teraz przy Was tego nie łamać i się nie męczyć. Nie wiem jak Wy, wiem, że są osoby, które po prostu WWW gryzą, ale ja jestem z osób, które po prostu odłamuję te konkretne laseczki i jem pojedynczo. Tak, wiem, wiem, jestem dziwna. Czekajcie, dobra, tu mam tą odłamaną, więc muszę teraz tylko szybciutko otworzyć i wyciągnąć. I też stwierdziłam, że Wam przełamię, to będziecie widzieć, jak wygląda środek. Ale dzisiaj mamy... O, ojej, ojej, będę musiała sobie wziąć chusteczkę, bo się całe roztopiło. Nie wiem dlaczego, leżało sobie na stole. Dobra, trochę źle mi się przełamało, ale zobaczcie. Tak wygląda środek i próbuję. Jestem pozytywnie zaskoczona, to jest przepyszne. Nie dość, że mamy zachowany taki standardowy smak mojego ulubionego batona, to jeszcze dodatkowo gdzieś tam na końcu wyczuwamy właśnie ten smak masła orzechowego. Nie jest on żaden nachalny, nie jest bardzo orzechowy, tylko tak jakbyśmy, nie wiem, wzięli sobie biszkopta i delikatnie go posmarowali masłem orzechowym, czy jakiegoś wafelka. Czujemy lekki posmak, ale nie zaburza to całej harmonii batonu, więc jestem mega, mega zachwycona. Ja akurat mam tych batonów w tej chwili około 20, no miałam 20, bo już porozdawałam. Nawet dałam Marcie kilka, żeby spróbowała. Jestem ciekawa, Marta, jeżeli oglądasz ten film, to może skomentować, jak Wam z Kacprem smakowały te batony. Ja jestem zachwycona i wiem, że to będzie jeden z moich ulubionych smaków. I nadal uwielbiam ten standardowy baton, ale WWW z masłem orzechowym musicie spróbować, jest przepyszne. W filmie z testem słodyczy z dzieciństwa testowałam dla Was cukierki Werther's Originals, ale znalazłam w Makro inny rodzaj. I to są też Werther's Originals, ale to są jakieś soft i mają bardziej mieć kształt taki, widzicie, prostokątnych cukierków, więc jestem bardzo ciekawa. I mają mieć też jakieś nadzienie. Zobaczę, co tutaj pisze. Miękkie karmelowe cukierki toffee z nadzieniem czekoladowym. No, to chociaż już coś wiemy. To chociaż tyle. Okej. Czasami przeciąć opakowanie to jest duży problem. O, nic nie przecięłam, to już mamy sukces.
Już Wam pokazuję. Oczywiście każdy jest osobno zapakowany i te wyglądają w ten sposób. Zapakowane. Wiecie, to jest taki dziwny papier. To nie jest właśnie folia, tylko taki papierowy opakowanie i one mi się skojarzy z jakimiś cukierkami z dzieciństwa, ale już nie pamiętam jakimi. Dajcie znać, jeżeli wiecie, o czym mówię, to okej. No okej, <laughs> trochę się zgniotły, nie powinny tak wyglądać, ale tak to wygląda. Spróbuję dla Was to przegryźć, żebyście zobaczyli środek. O, tak to wygląda w środku. Tu mamy nadzienie czekoladowe, ale pozwolicie, że to też już wsadzę od razu do buzi, żeby mi to nigdzie nie kapło ani nie spadło. Wiecie, jak te cukierki smakują? Jak dumle. Nie wiem, czy pamiętacie, ale za czasów, kiedy byłam dzieckiem, były bardzo popularne takie cukierki Dumle. Tutaj Wam wstawię zdjęcie. I te właśnie Werther's Originals z tym środkiem czekoladowym smakują identycznie jak Dumle. Byłam w szoku, kiedy <laughs> zaczęłam, wiecie, je smakować, bo tego się kompletnie nie spodziewałam. Przecież Werther's Originals nam się kojarzą z takim kultowym smakiem z dzieciństwa, wiecie. Jak widzicie tą paczkę, to macie już od razu pewnie w pamięci ten smak i wiecie, czego się spodziewać. A te cukierki mnie mega zaskoczyły, są mega dobre, więc jeżeli lubiliście ten smak Dumle, czyli najpierw macie taki fajny karmel, taki maślany karmel, coś takiego, a potem w środku, jak przegryzacie, macie tą czekoladę. I ta czekolada po zmieszaniu właśnie z tym karmelem tworzy taki niezapomniany smak i jest to przepyszne, dlatego na pewno Wam mogę to polecić z czystym sumieniem. Już Wam dzisiaj mówiłam, że uwielbiam smak masła orzechowego w słodyczach i zobaczcie, co znalazłam. Jest to ptasie mleczko z nadzieniem o smaku masła orzechowego. I zobaczcie, jakie to są piękne te opakowania ptasiego mleczka. Byłam w szoku, jak poszłam do Makro i zobaczyłam, że zmienili kompletnie szatę graficzną. Teraz będę się troszeczkę męczyć, więc o, dobra, udało mi się. Otworzyłam to za pierwszym razem. Oczywiście brzydko mi się otwiera, ale okej. O, aha, i tu mamy... Aha, super, dobra, dobra. Już ogarniam. Mogę sobie wyjąć jedną tackę. Odstawiamy pudełko. Tak wygląda zapieczętowana tacka. Jak widzicie, nikt się jeszcze do tego nie dobierał, <laughs> więc ja jestem tutaj pierwsza. Mam nadzieję, że sobie otworzyłam. Tak, otworzyłam. Ale ja nie będę otwierać całej paczki, tylko sobie wyciągnę jedną. Ale zobaczcie, one są żółte. Nie mają czekolady, tylko chyba to jest jakaś biała czekolada? Zobaczę później w opisie, ale na razie spróbuję. To było chyba najpyszniejsze, co dzisiaj spróbowałam. Ale przeczytam Wam opis tutaj z tyłu. Ptasie mleczko, peanut butter, delikatna pianka z pastą z orzechów arachidowych.
W czekoladzie białej z karmelowej. No i to już Wam powinno wszystko powiedzieć. To jest przepyszne i jak dla mnie wygrało ten odcinek, chociaż mam jeszcze jedną rzecz do przetestowania, to wiem, że nic z tego nie pobije. I ja jestem ogólnie fanką wedlowskiego ptasiego mleczka. Wiem, że teraz prawie każda marka ma jakąś piankę, jakieś pseudo ptasie mleczko, ale tylko te prawdziwe wedlowskie ma ten środek, wiecie, taki puszysty, taki, że jak otwieracie paczkę i próbujecie ptasiego mleczka, to z zamkniętymi oczami byście powiedzieli, czy to jest ptasie mleczko, czy podróbka, bo jest po prostu tak puszyste, tak smaczny ten środek, że nie da się tego pomylić. I jak ja nie przepadam za białą czekoladą, to ta biała karmelowa czekolada w połączeniu z tą pastą właśnie z masła orzechowego, to jest coś przepysznego. Dlatego jeżeli uwielbiacie słodycze o smaku masła orzechowego, to musicie spróbować. A jeżeli nie, nigdy nie próbowaliście, to też spróbujcie, bo naprawdę warto. To jest przepyszne i po to na pewno będę jeździć i hurtowo przywozić z Makro, bo nigdzie wcześniej tego nie widziałam, a jest po prostu genialne. Czas na ostatnią rzecz do testu. Ja już próbowałam produkt tej marki i miałam tutaj na myśli landrynki te mrożące, nie wiem czy pamiętacie, te niebieskie. Testowałam je i to też są landrynki z Wedla, ale znalazłam takie same owocowe i stwierdziłam, że je spróbujemy. Wreszcie jest jakiś smak pomarańczowy, więc z ambicją sięgam po nożyczki i staram się tego nie ucinać, żeby nie śmiecić. Ojej, jak mnie uderzyło. Wiecie, jak one pachną? Nie wiem, czy kojarzycie, ale kiedyś była taka lemoniada w proszku, którą można było kupować, nie wiem, w szkolnych sklepikach. Ja co prawda do podstawówki nie chodziłam, ale miałam <laughs> rodzeństwo w szkole, chodząc do szkoły, więc wiem, o czym mówię. I bardzo często się ją jadło <laughs> bez rozpuszczania w wodzie. Po prostu wysypywało się proszek na język. I to tak samo chemicznie pachnie, jak taka rozpuszczalna lemoniada. Lemoniada nie, oranżada, przepraszam, to była chyba oranżada. Próbuję znaleźć czerwone. Minus jest taki, że one nie są pakowane oddzielnie, więc trzeba uważać, żeby wszystkich nie pomacać. I nie wiem, co to są te białe, ale ja chcę pomarańczowe. Mam pomarańczowe, ale ono jest coś ciemne. Mam nadzieję, że to będzie smak pomarańczowy. Próbuję. Musiało być cięcie, bo wiadomo, landrynki się troszkę niestety je, ale muszę przyznać, że jestem zaskoczona, bo oprócz dobrego smaku owocowego jest tutaj też taka mała nutka odświeżenia. Oczywiście nie jest to taki efekt jak przy tych miętowych, czy też przy tych ice odświeżających, ale mimo wszystko czujemy takie lekkie orzeźwienie i powiem Wam, że to była dobra decyzja, żeby po tych wszystkich słodkich rzeczach zjeść to na koniec, bo mam chociaż fajny taki świeży smak w ustach w tej chwili. Ale dla mnie oczywiście idealne są te niebieskie ice. One Jak dla mnie wygrywają. Te niestety są troszeczkę gorsze, bo są po prostu zwykłe owocowe, ale są dobre, mogę Wam je polecić. Chociaż jak dla mnie dzisiejszy odcinek wygrały słodycze z masłem orzechowym. Ptasie mleczko na pierwszym miejscu, zaraz za nim praktycznie depcząc mu po piętach WW z masłem orzechowym. Oczywiście Werther's Original, które mnie zaskoczyło, bo smakowało jak dumle. I reszta z kwaśnych rzeczy też była naprawdę bardzo smaczna. Chocobons mnie też zaskoczyło, bo po prostu malutkie Kinder niespodzianki. I widzę, że wszystko, co udało mi się dostać w Makro, było naprawdę bardzo pyszne i bardzo dobre. A trochę się obawiałam tego testu, bo tak jak Wam wspomniałam, nie było zbyt dużego wyboru. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Dajcie znać, czy ktoś z tych, co jadłam z produktów, jedliście, czy widzieliście je w sklepach, czy tylko ja je dorwałam w Makro. Jestem ciekawa, czego Wy byście chcieli spróbować. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie słodycze z Makro w komentarzu. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, to zapraszam Was na mój profil na Patronite. Tam macie przeróżne progi. Pierwszy próg jest charytatywny, który już dawno osiągnęliśmy, a następny to jest próg na gry na live'ach, więc jeżeli uda nam się go osiągnąć, to kupię jakąś gierkę i będziemy sobie ją razem ogrywać na live'y, właśnie na live'ach tutaj na YouTubie. Dodatkowo możecie mnie również wesprzeć tutaj już bezpośrednio na YouTube. Tutaj mam uruchomione tylko 3 bardzo niskie progi, więc jeżeli chcecie, to zajrzyjcie zaraz obok przycisku subskrybuj, tam pod spodem, pode mną. Myślę, że już czas kończyć dzisiejszy film. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Kolejny widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!